Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, witajcie, jestem Wojtek i dzisiaj na początek, no właściwie też nie początek, bo weekend dłuższy się już jakiś czas temu, rozpoczął, Ale jutro, uwaga w Złotowie. Złotów to jest taka miejscowość niedaleko Piły, takie tam nad jeziorem i tak dalej. Są futraki. Food futraki, food uwaga, futraki. Nagrywam, wiecie, reklamy dla takiego. Mm, dla takiego e, gościa, które wiem, że są puszczane reklamy chyba w radio w RMF Max albo, albo w ESCE, nie pamiętam, gdzieś na południu Polski. Food trucki, coś tam, coś tam i tak ostatnio Cieszyn gdzieś tam był, potem gdzieś coś jeszcze i tak dalej. Ale ja, ponieważ mieszkam bardziej na północy kraju, w Złotowie będę jutro będą, będą food trucki, różne hamburgery, różne jakieś tam langosze węgierskie i tak dalej, i tak będę, dalej. Będę gdzieś tam nad jeziorkiem, to Wiecie, jeśli ktoś miałby ochotę mnie spotkać, to może mnie spotkać. E, nie będę mówił specjalnie o której godzinie, bo nie wiem o której, ale gdzieś tam jakoś będę. E, dajcie znać, czy, czy na przykład gdzieś w okolicy będziecie. Będzie fajne żarcie. Można, można jutro wpaść w Złotowie. Wiem, że też będzie w pile, jakoś tam pod, w połowie miesiąca, chyba 15 czy 16, e, więc może też tam się jakoś wybiorę. Zobaczymy. A my dzisiaj Rylanor, Krystian Rylanor, taki temat zarzucił, ale trochę, trochę coś tam z siłami nie wyszło. Dawid przetłumaczył artykuł, więc my lećmy z tematem o Rylanorze, jak wygląda akcja, ponieważ pradawny Rylanor to jest taka ważna, ważna, ważna osobistość, że tak powiem, w świecie Warhammera. Jest dość znany, jest parę odniesień w wielu. Znaczy, nie parę. Jest, jest trochę odniesień. Kurde, plącze mi się dzisiaj. Jest trochę odniesień w ogóle w całej historii Warhammera. Tak wiem, posłuchajcie o e, Rylanorze. Sponsorem jest Paweł, który, jak już e, jakiś czasem temu wspomniałem, zasponsorował kilka artykułów, e, które chciał, a których się nie da, ale będą inne, które się da, więc lećmy z tematem, z pradawnym Rylanorem. Trzeci Legion został stworzony. U boku swoich bratnich Legionów Kosmicznych Marines w czasie późniejszej fazy wojen unifikacyjnych na Terze, wielu ich pierwszych wojowników wywodziło się z dworów i zwasalizowanej ludności Europy księżyca Saturna. W późniejszych dekadach terrańskie dynastie podążyły przykładem Europy, uzupełniając szeregi III Legionu kwiatem terrańskiej młodzieży, tworząc braterską więź o tradycjach sięgających zapomnianych epok w historii ludzkości, Rylanor wywodził się z pierwszego ludzkiego pokolenia dzieci imperatora. Co więcej, już w pierwszych latach służby spotkał go niebywały honor. Walczył u boku samego imperatora ludzkości, zdobywając bitewne laury Roma oraz Tul, których e, nigdy nie zdejmował z pancerza. Jego historia jest nierozerwalnie związana z historią III Legionu. Był on pierwszym Astartes, który nosił sztandar z imperialną akwilą u boku swojego nowo odnalezionego Prymarchy, kiedy jednak ostatecznie Poległ w walce z eldarami, otrzymując śmiertelne rany, jego jedynym ratunkiem okazało się umieszczenie go wiadomo w pancerzu Drednota, wzoru Contemptor. Rylanor został pierwszym starożytnym rytuałów III legionu, przeprowadzając ceremoniały wywołania na pokładzie okrętu flagowego dzieci imperatora. Andronikusie, przy okazji nie jeden raz stając osobiście na pierwszej linii wielu bitew toczonych przez swój legion, stając się więc, stając się jednym z najbardziej szanowanych wojowników. Dzieci imperatora na wiele solarnych dekad przed tym, jak zdrada mistrza Horusa wojny e, rozdarła jego legion od środka. Wraz z okrucieństwem na Isztwanie III niezachwiana lojalność Rylanora względem imperatora sprawiła, że stał się jednym z braci bitewnych, z braci legionu przeznaczonym na stracenie przez własnego Prymarchę, choć Rylanor uczestniczył w pierwszej fali natarcia na Huralne Miasto, Przetrwał rozpętaną przez zdradzieckich prymarchów Apokalipsę Iszczwana III i dołączył do siła Startes lojalnych imperatorowi. W czasie swojej służby na pokładzie Andronikusa, dziesiąty kapitan Saul Tarwic dostrzegł zmiany, jakie dokonały się w jego legionie na przestrzeni ostatnich miesięcy. Choć przyznano mu honor poprowadzenia pierwszego imperialnego szturmu na Iszczwana III, zrezygnował on z niego na rzecz starożytnego Rylanora oraz wyraził chęć pozostania na Andronikusie, gdzie miał pełnić rolę starszego oficera. Pod lordem komandorem Eidolonem, wojownikie, e, wojownikiem bezsprzecznie oddanym Prymarsze Fulgron, Ful, Fulgrimowi, Tarwic był podejrzliwy względem Eidolona, jako że nigdy wcześniej nie zdarzało mu się, by lord komandor rezygnował z walki na samej szpicy natarcia, to takie dziwne się wydało, tym samym rezygnując z szansy na bycie pierwszym na powierzchni, Eidolon nigdy nie, przypuszczał, nie przepuszczał okazji do udowodnienia swoich umiejętności, to, że pozwoliłby honor poprowadzenia sił Legionu przypadł komukolwiek innemu, nie licząc oczywiście Fulgrima, było ewenementem. Choć jego prośba była dość niezwykła, Rylanor uszanował jego decyzję i zajął miejsce kapitana w planowanym szturmie. Kiedy Mistrz Wojny ostatecznie zdradził, a walki między Astartes lojalnym, lojalnych Prymarchom a Astartes lojalnych Imperatorowi zaczęły się na dobre, mm, Rylanor szybko stał się celem priorytetowym dla zdrajców, jego potęga była zagładą dla każdego brata bitewnego w zasięgu jego długich, mechanicznych ramion, podczas gdy sama jego obecność na polu bitwy stała się niczym wojenny okrzyk, mobilizując siły lojalnych dzieci imperatora do dalszej walki. Dla samych lojalistów na Isztwanie III Rylanor był żywą ikoną dawnej chwały III Legionu, był ucieleśnieniem jego ideałów, doskonałości i prawości w absolutnej lojalności względem mistrza ludzkości – w czasie walk zdrajcy raportowali jego zniszczenie przynajmniej kilka razy. Choć Rylanor faktycznie odniósł ciężkie uszkodzenia pancerza w wielu starciach na powierzchni planety, wiele wskazuje na to, że przetrwał do późniejszych faz konfliktu, jednak jego ostateczne losy nie są, nie są znane. Tak długo, tak długo czekałem, zapomniałem własne imię, zapomniałem własnych braci. Została we mnie tylko nienawiść, tylko zemsta utrzymała mnie przy życiu. To są, są słowa. Rylanora, ostatniego ocalałego z okrucieństwa na Isztwanie III. Zdaniem Luciusa, który najpierw walczył po stronie lojalistów, po czym zwrócił się przeciwko nim, i zdradził ich pozycję siłą III Legionu, ucieczka z pola bitwy nie była w stylu Rylanora. Jego przeczucie pasowało do tego, co usłyszał od kapitana Tarwica w jednej z ich wspólnych ostatnich rozmów. Tarwic wspomniał również, że czcigodny drewno to trzymał misję strzeżenia, czegoś niezwykle cennego, choć nigdy nie wyjawił Luciusowi, czym to coś w istocie było. Plotka głosiła, że Astartes odkryli swego rodzaju podziemny hangar, ale jeśli to faktycznie był hangar, to najwidoczniej nie został wykorzystany do ucieczki przez zdradzieckiego gubernatora planetarnego już 3 Wardusa Prala. Ostateczny los Rylanora. Nie miał znaczenia dla jego zdradzieckich braci, jako że niezależnie od celów starożytnego, jego dawni bracia wierzyli, że Drednot nie miał żadnych szans na sukces oraz że został pogrzebany pod tysiącami ton radioaktywnej ziemi, podobnie jak wszyscy inni lojaliści na Isztwanie W Tysiące terrańskich lat po zakończeniu się herezji Horusa, trzech heretyckich Astartes z Legionu Tysiąca Synów, Mursit... Ak a Aktar i ich przywódca, czarnoksiężnik chaosu Malin Vistario, zostali wysłani przez swojego demonicznego Prymarchę Magnusa Czerwonego do przeprowadzenia śledztwa w sprawie sygnału alarmowego wysłanego z dawno wymarłego świata. Wiadomość była zapętlona do jednego niejednoznacznego oraz złowrogiego zdania pradawny Czeka. Wojownicy przybyli na Martwy Świat i zaczęli przeczesywać serię podziemnych katakum do momentu, w którym odkryli hangar. W samym środku przepastnego pomieszczenia stał zawalony kupą gruzu niewielki samolot kosmiczny. Oprócz niego Wistario zauważył nierówne kontury pancerza starożytnego dreadnota, wzoru Contemptor. Jego adamantowy sarkofag przykrywała gruba warstwa pyłu przysłaniająca jego dawne barwy. Jedna z nóg dreadnota była oderwana od ciała. A cała jego lewa połowa pancerza była wgnieciona do tego stopnia, iż nie było wątpliwości, że wojownik wewnątrz musiał nie żyć już od bardzo, bardzo długiego czasu. Broń zamontowana na jego ramionach, czyli działo szturmowe Keres, oraz wyposażona w szpony pięść mocy, były uniesione nad głowę maszyny i skierowane w niebo. Wszystko wskazywało na to, że to właśnie w takiej pozycji dokonało się życie wojownika wewnątrz sarkofagu. Dreadnought stał na czymś, co było do połowy zwalone, zrujnowaną przed wiekami posadzką hangaru. Wtedy wojownicy zauważyli kable przeciągnięte od zniszczonego samolotu do kubki gruzu, a raczej do urządzenia aktywnego skrywanego przez gruz. A zauważyli, że część kabli jest podłączona do samego Dreadnoughta. Po odkryciu aparatury zakopanej pod skałami okazała się ona być monstrualnych rozmiarów hybrydą muzycznego instrumentu i machiny tortur, którą opracować mógł wyłącznie sadystyczny szaleniec. Choć barwy tego urządzenia starły się na przestrzeni tysięcy lat, widać było na nim ślady dawnej ornamentiki. Co więcej, ta przedziwna maszyna niezaprzeczalnie działała. Stający obok niej Astartes mogli dosłownie poczuć jej dudniącą wewnątrz energię. Kiedy Vistario podszedł do maszyny z zamiarem wyłączenia jej... Uciszając sygnał alarmowy emitowany na przestrzeni wielu lat świetlnych od planety, starożytny i, jak się okazało, nie do końca martwy Dreadnought przebudził się i z prędkością niemal niezauważalną dla ludzkiego oka chwycił brata Mursida swoją ogromną pięścią mocy. Jego drugie ramię natychmiast wycelowało w wistariu, ale nic więcej się nie wydarzyło. Po krótkiej pauzie Dreadnought orzekł, że Marines nie są tymi, których szukał. Nie będąc, nie będąc świadomy. Świadomym wydarzeń i zmian jakie zaszły w galaktyce od czasów wybuchu herezy Horusa Dreadnot nie wiedział o zdradzie 15 Legionu na rzecz sił Chaosu. Zdawszy sobie sprawę z tego, Wistario szybko wykorzystał to na swoją korzyść i powiedział mu, że legion wciąż istnieje. Jednak nawet ledwo trzymający się życia Dreadnot od razu wyczuł w jego głosie niepewność. Czarnoksiężnik wyjaśnił mu jednak, że nie chciałby poznać pełnego obrazu prawdy. Kiedy Wistario zapytał Dreadnota, Oto, kim jest, no, ten odpowiedział: Jestem tym, który pamięta, jestem starożytnym rytuałów. Ta informacja spadła na misterio grom z jasnego nieba. Od razu zdał sobie sprawę, że ten zniszczony przez wojnę Martwy Świat to w istocie Isztwan III, miejsce, w którym mistrz wojny Horus ostatecznie poprzysiągł swoją lojalność bogom chaosu. Dreadnought nie mógł być nikim innym, a jedynie starożytnym Rylanorem. Misterio znał to imię. Poznał je wiele stuleci wcześniej od niejakiego Luciusa, szermierza, e, jednego z najmniej wiarygodnych źródeł informacji. Zgodnie z jego słowami, Saul Tarvis powiedział mu o podziemnym hangarze, który Dreadnought miał ponoć odnaleźć. Kiedy Vistario zapytał Rylanora, dlaczego nie uciekł, Dreadnought wyjaśnił, że choć taki był jego zamiar, przedśmiertna, psie, przedśmiertna e, fala uderzeniowa i sztwana 3 dotarła głębiej i okazała się silniejsza niż ktokolwiek był w stanie przypuszczać. Sklepienie tej ogromnej pieczary zawaliło się, Więżąc go w tym mięs miejscu, Misterio podszedł do zniszczonego samolotu, zajrzał do środka, pytając Drednota o przeznaczenie tego urządzenia. Rylanor wyjaśnił mu, iż była to swego rodzaju broń soniczna. Garstka jego byłych braci odnalazła hangar i chciała go zabić. Nie udało im się, ale potęga ich broni poważnie uszkodziła jego pancerz i zostawiła go w stanie niemal agonalnym. Misterio wydedukował, że Rylanor zdołał wykorzystać starą broń soniczną i zamienił ją w przekaźnik alarmowy. Gdyby Rylanor był do tego zdolny, w tym momencie zaśmiałby mu się w twarz. Zamiast tego powiedział mu, że to urządzenie nie było żadnym przekaźnikiem, był to po prostu wabik. Gdy Niewistario zapytał, co ten wabik miał przyciągnąć do tego hangaru, chłodny, miękki głos odpowiedział mu: Miał sprowadzić tu mnie. Czyż nie tak, Rylanorze? Okazało się, że urządzenie zostało tak zmodyfikowane, by sprowadzić na planetę demonicznego prymarchę Fulgrima i, jak się okazało, spełniło swoje przeznaczenie. Bez ostrzeżenia, Fulgrim, teraz demoniczny książę Slanesza, nagle wyłonił się z cienia. Prymarcha Rylanor był przerażony i czuł obrzydzenie na widok ciała swojego dawnego genetycznego ojca. Prymarcha był abominacją, nawet jak na standardy wojownika, który nie widział żadnej żywej istoty od tysięcy lat. Widok przeobrażonej przez energię osnowej istoty, którą stał się jego dawny prymarcha, wstrząsnął nim doszczętnie. Demoniczny prymarcha zaczął kpić ze zniszczonego pancerza Dreadnota. Fulgrim zapytał go, dlaczego tak właściwie wezwał go do tego od, dawno, od dawna martwego miejsca. Dreadnought, ku zdziwieniu wszystkich, zdołał wypchnąć się z gruzu i stanąć prosto, odkrywając urządzenie ukryte pod gruzem przez całe milenia, wydając z siebie niskie buczenie. Grube przewody biegły od sarkowagu starożytnego e, e, r, Rylanora do otwartego panelu sterowania. Vistario poczuł, jak krew mrozi mu się w żyłach, kiedy w końcu zrozumiał, czym to coś tak właściwie było. Relanor zapytał Fulgrima, ile tysięcy lat minęło od wydarzeń na Istwanie 3. Demoniczny prymarcha odpowiedział, jeszcze raz kpiąc z niego ile lat za to, ile lat spędził w oczekiwaniu, marnując szansę zdobycia, na zdobycie chwały i licznych triumfów, które z pewnością byłyby także jego udziałem, gdyby tylko wciąż walczył dla Trzeciego Legionu. Relanor jedynie zatrząsł się, a z wnętrza jego pancerza dał się słyszeć niski gruchot, co mogło być jego zniekształconym śmiechem. Relanor <coughs> odpowiedział mu, twierdząc, że skoro w istocie minęły tysiące lat, to miał tysiące lat na udoskonalenie swojej broni. I w tym momencie demoniczny prymarcha również zrozumiał, czym jest obiekt skrywany przez wielkie ciało Dreadnota, widząc jak Relanor wysyła puls energii aktywujący głowicę ocalałej bomby wirusowej. Brat Aktar wykorzystał umiejętności swojego kulturaptora i wezwał na pomoc kinetyczną tarczę, która w teorii miała zatrzymać fale uderzeniową bomby, choć utrzymanie tak silnej tarczy przez dłuższy czas z pewnością kosztowałoby go całą jego psioniczną energię. Ogarnięty szałem Fulgrim zaatakował Rylanora. Wzmocniony przez podarowane mu przez Slanesza umiejętności, stając się szybszym od ludzkiego oka, demoniczny prymarcha rozgniótł ciało szturmowe dreadnota i oderwał mu całe ramię. Następnie wykorzystał jedno ze swoich obcych ostrzy i rozciął zewnętrzną warstwę jego pancerza. Sięgając do środka, rozerwał sarkofag Rylanora i wyrwał z niego to, co zostało ze śmiertelnie rannego legionisty. Fulgrim zaoferował Rylanonowi szansę na powrót w szeregi legionu dzieci imperatora i zaakceptowanie darów mrocznego księcia. W nowym, prawdziwym ciele mógł być kimkolwiek chciał, jako że demoniczny prymarcha posiadał moc tworzenia obiektów o dowolnym kształcie. Misterio mógł poczuć na sobie grozę, jakiej doznał Rylanor na to ostatnie pogwałcenie jego honoru. Była to wizja przyszłości, w której czcigodny pradawny stałby się tym, czego nienawidził najbardziej na świecie. Dreadnought nie dbał o to, czy uda mu się przeżyć to starcie, chciał jedynie zabrać Fulgrima ze sobą. Rylanor wykrzyczał mu w twarz swoje ostatnie słowa. — Nigdy! Jedynym, co nas ze sobą łączy, to przyszłość, w której giniemy razem. Jestem Rylanor z Legionu Dzieci Imperatora, starożytny rytuałów, czcigodny członek Hordy Palatyńskiej i dumny sługa Imperatora Ludzkości, ukochanego przez wszystkich — Odrzucam cię teraz i na zawsze. A starte z tysiąca synów nie wiedzieli, co powinni w tej sytuacji zrobić pozwolić na dalszy rozwój sytuacji, czy może wspomóc Rylanora. Misterio czuł nieskończoną nienawiść Fulgrima, jego przepełnioną okrucieństwem radość z cierpienia Rylanora i beznadziejną sytuację swoich braci. Prymarcha upajał się swoją przytłaczającą dumą. Cechą, która zdaniem jego własnego prymarchy, Magnusa Czerwonego, była nieodłączną częścią Fulgrima od niepamiętnych dekad, na wiele lat przed jego upadkiem, na rzecz chaosu. W hangarze udało się jednak wyczuć od coś o wiele silniejszego od dumy i wściekłości Fulgrima. Była to duma i honor Rylanora, stanowiące nieustępliwy rdzeń wielkości, który w tamtych pamiętnych czasach, całe tysiące lat wcześniej, zmusił go do walki z własnymi braćmi i przez który popadł w szaleństwo w czasie mijających stuleci pod powierzchnią Martwego Świata. Wistario jeszcze raz skupił się na Prymarsze i nie dostrzegł w nim nic godnego ratowania. Jego wojownicy wyczuli moment i wiedzieli, że decyzja dokonała się sama. Wistario uniósł Bolter i wystrzelił pocisk reaktywacji masy w tył głowy swojego brata Aktara. Głowa raptora eksplodowała. A wraz z jego śmiercią psioniczna bariera utrzymująca w stazie mechanizm głowicy bomby wirusowej przestał istnieć. E, psioniczna bariera przestała istnieć. Raz jeszcze całe życie na Isztwanie 3 zostało z niego wypalone, wpierw przez organiczny rozkład wirusa pożeracza życia, a następnie w ognistej burzy, która ogarnęła całą planetę, wypalając z niej wszystkie ledwie trzymające się e, życia organizmy. W odróżnieniu od apokalipsy sprzed tysięcy lat, tym razem pożeracz życia zabił planetę o wiele szybciej. Mimo to Niedługo po wygaśnięciu ostatnich pożarów na planecie z podziemnego kompleksu planety wyłonił się cień o wężowatym kształcie, utrzymywany w jedności tylko dzięki sieci demonicznej energii. Nawet najbardziej zabójcze toksyny w galaktyce, będące dziełem stworzenia największych starożytnych imperialnych uczonych, nie były w stanie zniszczyć tego, co powstało przy udziale mrocznych potęg Zosnowy. Forma Feniksa formowała się na nowo, jednak to nie jemu ciało zadano, nie, jemu, nie jego, nie jego ciało. Zadano najokrutniejsze rany. Żaden fizyczny ból nie mógł wyrządzić mu krzywdy tak wielkiej, jak odrzucenie jego idealnej formy i wyimaginowanej wspaniałości. Jedno proste, przepełnione szczerą prawdą zdanie ugodziło demonicznego Prymarchę bardziej niż tysiąc bomb wirusowych. Było to niezaprzeczalne i ostateczne zwycięstwo Rylanora. Tak oto historia kończy się o pradawnym Rylanorze, nie. Losy Rylanora po herezji Chorusa opisano w noweli czy opowiadaniu Sons of the Emperor. The Ancient Awaits Grahama McNila. Tam znajdziecie, tam znajdziecie informacje na temat Rylanora, a ja dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiaj, no i może jak ktoś będzie jutro, czyli jutro, czyli 5, 5 czerwca 2021 roku. To wiecie tak, jakbyście gdzieś za rok słuchali, to się okaże, że jednak mnie tam nie będzie, ale jutro, 5 czerwca 2021 będę w Złotowie, gdzieś tam chyba nad jeziorkiem jest to. E, gdzieś tam będę futrakował się, e, więc może, może ktoś mnie spotkać. Dzięki Wam bardzo, trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć. Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.